Witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać znaczki z dwóch różnych, naprawdę różnych krajów. Pierwsze znaczki to będą ze Stanów Zjednoczonych, a drugie z Jugosławii. Miałem prośbę w jednym komentarzu, żeby pokazać znaczki z Jugosławii i właśnie tą prośbę spełniam. Nie mam ich za dużo, ale to co mam, to Wam pokażę. Zatem zaczynamy. Co my tu mamy? Mamy te popularne głowy Lincolna na przykład. Kogo tu jeszcze mamy? Oczywiście ten znaczek z Waszyngtonem jest bardzo popularny. Mam ich kilka. Tutaj oczywiście z Lincolnem jest znaczek bardzo fajny. Lubię te znaczki, podobają mi się. Takie są starodawne, jak to się mówi. Z Lincolnem trzy centy. No tutaj Grant, Jefferson, McKinley. No po prostu standardowe znaczki. No tutaj ten znaczek mi się podoba, ponieważ ma statek żaglowy Golden Gate. No, ja lubię żaglówki i statki żaglowe, dlatego ten znaczek mi się bardzo podoba. Tutaj mamy też standardowe znaczki, przesuniemy trochę dalej. O, kolejne znaczki. No niestety mm, amerykańskie kasowniki są często bardzo intensywne, bardzo mocne i, i to widać na przykład na tych znaczkach poniżej, że niestety no dosyć mocno y, zmieniają one wygląd znaczka. Ja nie przepadam, osobiście nie przepadam za, za kasownikami, wolę znaczki e, niekasowane, no ale oczywiście każdy ma swoje, każdy ma swoje podejście i każdy ma mm, oczywiście prawo lubić i zbierać znaczki takie, jakie, jakie mu się podobają, czy takie, jakie chce mieć w swoich klaserach. Mam dla Was również ciekawostkę, taką informację, skąd się wzięły właśnie te fale. Bardzo popularne są te fale, szczególnie właśnie na amerykańskich znaczkach. Znalazłem tę informację w książce i chciałbym Wam pokazać. Wzięło się to ze stempla. Zaraz Wam pokażę.
O, zobaczcie. Tu jest ten stempel z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku i właśnie był taki stempel w kształcie flagi i właśnie te fale pozostały jako, e, jako wykorzystywane właśnie e, do stemplowania, do kasowania znaczków. Stąd to się wzięło właśnie, stąd się wzięła ta flaga, te fale kasujące znaczek. Dobra, idziemy dalej. Tu już mam takie pojedyncze znaczki, nie są to serie, nie mam za dużo znaczków ze Stanów Zjednoczonych. No w Europie dosyć ciężko dostać duże ilości amerykańskich znaczków z przyczyn oczywistych i odległościowych. Ale tutaj mam dla Was też kolejną ciekawostkę. Ciekawostkę, z którą może, możecie na przykład nie wiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Zwróćcie uwagę, niektóre znaczki mają gładki bok. Nie mają ząbkowania. I tu nie ma ząbkowania, i tu nie ma ząbkowania, e, tu nie ma ząbkowania. Skąd to się wzięło? Co to jest? Na początku myślałem, że to jest jakaś taka wada znaczka, że po prostu niedorobiony, tak mówiąc kolokwialnie. E, no ale generalnie potem zacząłem szukać informacji, co to jest, dlaczego tak, takie są te znaczki. I to jest, to się wiąże z tym, że te znaczki były z rolki. To znaczy, jest taka rolka, czyli taki pasek znaczków, który się odrywa i przykleja na, na, na kopertę. Nie są to znaczki z arkusza odrywane, tylko po prostu rolka. I prawdopodobnie ten brak ząbkowania z lewej strony informuje nas, że to jest albo ostatni, albo pierwszy znaczek w rolce. Często nie ma ząbkowania u góry, no bo te ząbki by się pozgniatały, by, by się po prostu pościskały, jeśli by to ząbkowanie było u góry. Ja to tak rozumiem, jeśli coś mylę, coś źle mówię, to poprawcie mnie w komentarzu. Także widzicie, tutaj też nie ma ząbkowania i na dole też nie ma ząbkowania. Czyli mamy, czyli mamy znaczki z rolki. Czasami znaczki z rolki mają z tyłu też swój numer. To akurat nie mają, ale gdzieś miałem te znaczki, gdzie z tyłu jest numer nabity. To jest kolejny numer znaczka w rolce. Też tak, tak to, ja to tak rozumiem. Oczywiście tak jak mówię, jeśli coś mylę, to poprawiajcie mnie w komentarzach. Dobra, co dalej, co dalej? Dobra, jeszcze takie znaczki mam. O, przewiniemy. Tutaj fajnie sobie poukładałem, zwróćcie uwagę, znaczki z flagami. Fajnie to wygląda. Tutaj mamy znaczki w związku z głosowaniem.
Wyborami. No, fajnie, podobają mi się te flagi, tak, tak to fajnie poukładałem sobie i to tak przyjemnie dla oka. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mam kilka znaczków y, poczty lotniczej. Można ją rozpoznać po tym, że jest napisane Airmail. I tutaj mamy Airmail. Tu też mamy samolot, Airmail, Airmail. Widzicie tutaj też Airmail, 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 Per Avion, Airmail. I tutaj, a tu nie widzicie, to przewiniemy. Widzicie, i tutaj też związane z samolotami już. Wszystkie są Airmail? Może nie wszystkie, ale większość, te dwa nie mają napisu Airmail. Mm, także większość jest związana właśnie z, z pocztą lotniczą. Te znaczki według mnie są dosyć popularne, ten. I tak jak Wam mówiłem, dosyć mocne, dosyć mocne te kasowniki, ale e, co jest ciekawe w tych kasownikach, to one często mają różne napisy. Tutaj na przykład coś z, ze świętami Bożego Narodzenia, Christmas. Mm, Fight M, no niestety nie, Air Pollution, coś zanieczyszczenie powietrza, coś święta, no nie wiem, pojedyncze słowa tylko widać, niestety nie widać całego kasownika, ale można czasami coś ciekawego odczytać. Zaraz znajdziemy stempel bardziej czytelny. Także tutaj mam troszkę lotniczych. Idziemy dalej. Tu mam kilka znaczków ze zwierzętami. Tu fajne pieski, tutaj chyba konie i tutaj mam ptaki. No, z tymi znaczkami miałem kłopot, bo niestety nie rozpuszczają się w wodzie, nie odklejają się w wodzie. Musiałem zastosować sposób, który pokazałem Wam w jednym z ostatnich filmików. Jak odklejać znaczki, które nie, nie odklejają się w wodzie, czyli najczęściej to są znaczki właśnie samoprzylepne. Także te znaczki musiałem nad nimi trochę popracować. Nie wiem, czy chyba nie do końca ładnie mi się to udało zrobić. No ale tak niestety bywa z tymi znaczkami. Dlatego nie przepadam za znaczkami samoprzylepnymi. Lepsze są właśnie, jeśli odklejać oczywiście od kopert, bo jeśli kupić, e, jeśli kupić e, na poczcie, no to nie ma problemu. O, to też dobrze. Ale pamiętam, że jakiś tam był problem. Coś tam mi się nie chciało odkleić. Dobra, no ale generalnie znaczki bardzo fajne. Można tą serię zebrać. E, I też tu widzicie, tutaj mam troszkę znaczków związanych ze świętami Bożego Narodzenia.
Fala, fala.
Christmas, jak widzicie, Seasons Greetings.
Christmas, no świąteczne. Tutaj mam dosyć ciekawą, dosyć ciekawe znaczki. Zwróćcie uwagę, no wszystkie są jednakowe. W hawitkach pochowane, bo no tak dostałem, tak? W takiej, w takiej formie dostałem, więc nie wyciągałem ich. W idealnym stanie są. O co chodzi? United States, czyli to są znaczki ze Stanów Zjednoczonych wartości pięć centów, ale dotyczące Polski. Poland's Millennium, czyli Millennium Polski, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, dziewięćset sześćdziesiąty szósty i tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, czyli tysiąc lat od chrztu Polski. Eee, to fajne, fajne znaczki. Bardzo lubię znaczki, które, e, wydane są przez inne kraje, a dotyczą, dotyczą Polski. Bo to jest takie miłe, takie przyjemne, że ktoś uznaje Polskę w jakimś sensie. No, pomijam papieża Jana Pawła, bo o papieżu to bardzo dużo tych znaczków jest, więc to już, on, e, że tak powiem, znaczki z papieżem nie wchodzą w, dla mnie do tej grupy. E, wszystkie inne tak. Bo z papieżem to jednak ich jest, jest ich bardzo dużo. Wszyscy lubili papieża Jana Pawła, dlatego tych znaczków jest bardzo dużo. No i tu mam taki, e, bloczek, e, bardzo ciekawy bloczek, e, setna rocznica, e, znaczka pocztowego amerykańskiego. Mm, I zwróćcie uwagę, że to są te dwa znaczki, e, i nie mają ząbkowania. Nie są perforowane. Znaczek pięć centów i dziesięć centów. I zwróćcie uwagę, że ta dziesiątka jest rzymska. No, taki bloczek, czterdziesty siódmy rok. Bardzo mi się podoba. Bardzo ładny. Bardzo lubię bloki. Już pewnie wiele razy to słyszeliście, <laughs> ale no to jest, em, najbardziej właśnie lubię bloki. To jest idealne dla mnie do zbierania. No oczywiście inne też, ale bloki to najbardziej. Dobra, co tu jeszcze mamy? Tu mam też pojedyncze znaczki, już nie są to jakieś serie. Mamy tutaj Project Mercury, e, tutaj jakieś ręce, tutaj lampka. Ta, mm, ta lampa, e, ta lampa oli-, oliwna ona chyba jest. E, ona ma czasami wadę wydruku, to znaczy ta kropka pomarańczowa, to światło jest wydrukowane obok, czy, czy po tej stronie już nie pamiętam, ale gdzieś jest po prostu przesunięcie. No ja nie mam takiego egzemplarza. Tutaj z traktorem. Traktory też jest fajny, fajny temat do zbierania. Mm, też mi się podobają. I tutaj również zwróćcie uwagę, że nie ma tego ząbkowania u góry i na dole, czyli to zapewne było z rolki. Ej, tutaj mamy siłacz, a tutaj jest dosyć fajny znaczek ten. Mm, dlaczego fajny? Dlatego, że jest czytelny, czytelny stempel. Co tu jest napisane? Partners for an, an Energy Efficient Tomorrow. Jak to przetłumaczyć na polski? Partnerzy dla e, efektywności energetycznej jutra. Tak to można przetłumaczyć na język polski.
I no i fajnie, dlatego właśnie zostawiłem, niestety trochę mi się tutaj nie udało oderwać równo. Zostawiłem razem z kawałkiem koperty, żeby zachować właśnie ten stempel. Co tu jeszcze mamy? No, tutaj też mamy ten znaczek, mi się też dosyć bardzo podoba. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, może ja go przybliżę, żebyście go zobaczyli dokładnie. Po pierwsze, ta czcionka, która jest tutaj na dole, e, podoba mi się, lubię tego typu czcionki, takie wysokie, ale puste w środku. pięć centów, centy w środku. Ale co tu jeszcze jest ciekawego, zwróćcie uwagę, o, tak pokażę, Johnny Appleseed. <laughs> Te nazwiska czasami są dosyć fajne, no bo Johnny no to Jan, można powiedzieć, a Appleseed to jest nasiono jabłka. Tak to się tłumaczy na polski. E, czyli Jan nasiono jabłka. No i dlatego jabłko zapewne jest narysowane w tle tego, tego pana, który tu stoi. Także no, dosyć fajne, dosyć fajne znaczki. No, to jest wszystko, jeśli chodzi o moje znaczki ze Stanów Zjednoczonych. Tak jak powiedziałem, nie mam ich dużo, ale kilka mam. Może powiększę z czasem kolekcję, ale poluję teraz na klaser taki, no, czasami się pojawiają na aukcjach klasery, pełne klasery znaczków ze Stanów Zjednoczonych, niekasowane, i będę chciał upolować taki klaser. Ostatnio przegapiłem niestety aukcję. Po prostu wypadło mi z głowy i było potem już po aukcji. No taki klaser poszedł, z tego co pamiętam, chyba za trzysta sześćdziesiąt złotych. Cały klaser, nie pamiętam już rozmiaru tego klasera, ale dużo tych znaczków było. E, znaczków właśnie ze Stanów Zjednoczonych niekasowanych. No poluję, no może uda się troszkę taniej kupić, ale na razie poluję, szukam takich znaczków. To wszystko, jeśli chodzi o, o Stany Zjednoczone. A w międzyczasie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do wciśnięcia dzwoneczka i do śledzenia kolejnych filmików. Chciałbym pokazać Wam teraz e, znaczki z kolejnego kraju, z Jugosławii. Pojawiła się prośba w komentarzu, aby pokazać e, znaczki z Jugosławii. Prawdopodobnie to był komentarz pod znaczkami e, z Czechosłowacji, z tego co pamiętam. E, Więc spełniam tą prośbę. Powiedziałem, że mam znaczki. Tak, mam. Nie mam ich za dużo, mam tylko dwie strony w tym klaserze niedużym, ale pokażę Wam, co mam, jak to wygląda. Może to w jakiś sposób zachęci Was do zbierania znaczków z Jugosławii. Dlaczego nie?
Pierwsze znaczki tutaj, tutaj u góry, seria, dosyć fajna. Ta seria mi się bardzo podoba. Dlaczego? No głównie dlatego, że tu są statki. A że ja lubię statki, e, lubię stocznie, m, takie, m, takie tematy, żaglowce, no to, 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 to mi się podoba. No, drugi temat, dlaczego, dlaczego mi się to podoba, drugi powód, bo to są takie właśnie, mm, te znaczki są takie w starym, w starym stylu. Nie jest to zdjęcie obrobione w Photoshopie i to, i to mi się podoba, że są właśnie takie starodawne, takie o, Jugosławia, Litostroj. Także to jest pierwsza seria i tutaj na dole widzicie jeszcze mamy znaczki, które są chyba z tej samej serii. Tak, to jest chyba ta sama seria, tylko one zostały przedrukowane z dwudziestu pięciu na pięćdziesiąt. Idziemy dalej. Tu mam kolejną serię. Zobaczmy w przybliżeniu, co tu jest. F N R Jugosławia. A u góry napisane cyrylicą to samo. F N R Jugosławia, czyli widzicie i po, w języku jugosławskim, i w języku amerykańskim, tak można powiedzieć, angielskim, uniwersalnym napisane to samo. Idziemy dalej. Kolejna seria z takimi, co to jest? To są jakieś gwiazdy i pochodnie. jeden, pięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt. No i krótkie serie, raczej to nie są pełne serie, tylko pary znaczków. Tutaj mam takie stare budynki. Tutaj coś rzeczywiście starego. Jeśli ktoś wa-, z Was wie coś więcej, no to piszcie w komentarzach, co to jest. No, patrzymy dalej. Tutaj takie dwie głowy. Nie wiem, kto to jest, nie jest podpisane. Dobra, idziemy dalej. Druga strona. Tutaj mam jeszcze taką serię z roślinami. To pewnie panowie poznajecie. Szyszki chmielu zapewne. E, tutaj mamy też pewnie jakąś ważną osobę. P T T. A co to jest P T T? Pewnie to jest jakiś skrót. Spróbujmy rozczytać. Tak to wygląda. Zaraz zobaczymy pod szkłem powiększającym.
No, za mała czcionka, niestety nie jestem w stanie odczytać. Wkładamy z powrotem. Musiałbym mieć większe szkło. No, co dalej mamy? Tu mam takie zwierzątka. Kaczka, konik morski, e, jakieś raki, bażant. To co wiem na szybko. No i po łacinie napisane, niestety nie znam łaciny, więc nie przeczytam. Ale zobaczcie, ciekawostka. Eee, ciekawa rzecz. Zwróćcie uwagę, tutaj jest napisane Jugosławia przez V, a tu jest Jugosławia napisane cyrylicą, tą ichnią cyrylicą, no bo tego J nie ma w cyrylicy rosyjskiej. Eee, więc po, tutaj w ich alfabecie, a tu w alfabecie uniwersalnym. I domyślam się, no bo nie mam katalogu znaczków jugosławskich, ale domyślam się, że to jest jedna seria. I, i zobaczcie, że właśnie różnie są napisane, różnie jest wskazany kraj w różnym alfabecie. Co tutaj jeszcze? No i ostatnie znaczki z Jugosławii, jakie mam. To są już takie naprawdę pojedyncze znaczki. Niestety troszkę uszkodzone, ten uszkodzony, ten uszkodzony, ale trzymam sobie na pamiątkę, może kiedyś się przydadzą do czegoś, gdzieś nakleić ciekawostkę na kopertę, jak będę komuś wysyłał. Czasami można wykorzystać. No i to tyle, jeśli chodzi o znaczki z Jugosławii. Niestety nie mam nic więcej. Mam nadzieję, że, że chociaż tyle Wam się spodobało, że, że mieliście radość z tego, że, że oglądacie moje znaczki. Zapraszam do subskrypcji i do oglądania kolejnych filmików. Dziękuję za uwagę. Cześć!